Podejrzane pukanie. Tak jakbym słyszał trochę swoją było, czy coś. Sprawdźmy. <laughs>
A little rough, don't you think? <clears throat>
Leon, Leon, ty buraku.
You're not like them?
No. You?
<clears throat> Okay, I have only one very important question. Do you got a smoke?
Got gum.
Tylko gumkę. <laughs> Wow!
Perfect. The big cheese.
Aż to to!
What?
Wow. Przejebane trochę. Celność. Wow! Zabici przeciwnicy. Ile razy zostałeś zabity? Raz? A, no tak, kulka są jebana. Boże. To się nie liczy, tam kula to tam jeden chuj. Tryb normalny, o Boże, co za obciach. Dobra, ale normalny to nie łatwy.
Feeble humans. Let us give you our power. <laughs> Soon, you will become unable to resist this intoxicating power.
Przejebane. Nafaszerowali go dopalaczami. Teraz będzie gadał z szatanem.
Hey. Hey, wake up.
Ay, ay, ay.
Ajajaj.
Crawl out of one hole and into another.
Dowcipnij się.
You want to tell me what's going on here?
Americano, see? Now what brings a bloke like you to this part of the world?
CC.
Oh, hey, easy, whoever you are.
Assassino.
Name's Leon. Came here looking for this girl. Seen her?
What, are you supposed to be a cop or something? Nah, you don't look the type.
Maybe.
Okay, let me guess. She's the president's daughter?
<laughs> That's too good for a guess. Want to start explaining?
Psychic powers. Nah, <laughs> just kidding with you, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
Przystojniak idzie.
And who might you be?
Me llamo Luis Serra. I used to be a cop in Madrid. But now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite a ladies' man.
Why'd you quit?
Phew, policia. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for it. Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore.
Used to be a cop myself. Only for a day, though.
I thought I was bad.
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force.
That is the incident with the viral outbreak, right? I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department. Te voy a matar. Do something, cop!
Oj, rzeźnia.
After you.
Now!
Udało się chyba. Super. Łeb se Amerykano, zaczekaj. <laughs>
It's Leon. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was a bit tied up.
You're okay, right?
I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere.
What happened to him?
He managed to escape.
Do you have a fix on the location of that church?
No, but apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village.
Tak, wróćmy do naszej pięknej wioski. Łopata by się mogła przydać. Co tu jeszcze mamy? <clears throat> Łopata, o, jakieś śmieci.
Over here, stranger.
He? Kim ty kurwa jesteś? A, już chyba cię kojarzę. Z takiego pornosa pewnego. Kwiatuszek. Konopiska. Konopia. Pięciopalczasta.
Got something that might interest you. <laughs>
<laughs>
Got a selection of good things on sale.
Wszystko co chcesz. O. Dobra.
What are you selling?
Najpierw może sprzedajmy coś. Tylko nie wiem jeszcze co. Ten złom najpierw.
Is that all? <laughs> Is that all?
O, to gówno.
Thank you. Is that all?
Czerwone kocie oko.
<laughs> Thank you. Is that all?
Kuferek.
Thank you.
Thank you. Nie ma problema.
What are you buying?
Kup. Walizka by się przydała. Chuj z mapą. Karabin. Chujowy trochę. Granatnik, luneta. <clears throat> Ciekawe. No dobra. No to na pewno sobie kupię
Is that all?
pistolet maszynowy. To na pewno. Może to nie jest najlepszy wybór. Ale czekajcie, bo tu burdel u mnie jest chwilowo. Trzeba to jakoś ogarnąć. Nie, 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 nie nuluj, kurwa. O Boże. Ja pierdolę, to za wpadka. Jak to się brało? Jakim jebanym przyciskiem? Jezu. Nie, kurwa. No bierz to do chuja. Jezus Maria, to za jakie grzechy, kurwa. No super, będę teraz szukał przycisków, kurwa. Jak to się gówno obraca. Jestem wręcz zajebisty. No zajebiście, kurwa, o. Jakoś to ogarnąłem. No jak się to w ogóle, kurwa, przewraca? To jakoś się przewracało, pamiętam.
<laughs> Thank you.
Ho, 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 ho. Kurwa, się nie zesraj w pizdu.
Is that all? <laughs> Thank you.
Dobra. To co? Może mały tuning?
What are you buying?
Nie, strzelby nie będę, na razie pistolet kupię inny. <clears throat> Muszę się nauczyć, kurwa, jak się przewraca. Bo mnie to wkurwia zaczynać. Tu, jak to się przewracało. Jakoś się układało, ale nie pamiętam jak. Zajebiście jest, kurwa. Że człowiek nie pamięta, jak to było, kurwa. I taki obciach robię. Wielki, kurwa. Zajebiście, zajebiście. Dobra ludzie, za chwilę wracam. Dobra ludzie, zrobiłem porządek. Już się nauczyłem, jak to się robi, litera V. Przynajmniej tak u mnie, nie? Standardowe, nic nie zmieniałem. Dobra.
Więc będzie dobrze teraz. Sorry, że tak się pierdoliłem długo. No tak czasem jest. Gdy człowiek gra, a nie wie, co naciskać.
¡Allí está!
A, fiesta! Chodź tu, kurwa. Skopię ci tyłeczek. Się nie zestraj, lamusie. Głupi. Jeszcze stękasz? Już niedługo twój koniec. To jest... O kurwa. To jest pojebane, że ciała znikają. No dawaj ta, dawaj ta do mnie. Kurwa, może być nieciekawie. Tutaj trochę za dużo ładunków.